No cześć kochani. Słuchajcie, pomyślałam, że nagram dla Was taki króciutki filmik na temat kreacji i manifestacji własnego wymarzonego, idealnego życia. Dlatego, że gdzieś znowu mi się obiło o oczy, czy tam o uszy bardziej, że jak ludzie mówią o manifestacji, o tym, jak manifestować rzeczy, które chcemy, żeby do nas przyszły, to bardzo często ludzie mówią: myśl pozytywnie. Pamiętaj, o czym myślisz. Myśl, że to masz. Jest problem z tą radą, mianowicie taki, że jeżeli my rozglądamy się dookoła siebie i widzimy, że czegoś nie mamy, jeżeli rozglądamy się i nie widzimy tego wokół, to powtarzanie sobie myśli w głowie, że mam, niestety nie przekona nas. Nasza podświadomość będzie się buntować, nasze emocje gdzieś tam będą się buntować, bo przecież nie mam, bo przecież patrzę i widzę, że nie mam. Dlatego jest inny, lepszy sposób na manifestację. Mianowicie wyobrażenie sobie, że mamy, nie przekonywanie siebie, że mamy, tylko wyobrażenie sobie, że mamy i zwrócenie uwagi na to, jak się z tym czujemy. Nie będę rozwijać tej myśli, tylko zrobimy ćwiczenie. Co wy na to? Usiądźcie sobie wygodnie. Najlepiej na fotelu, na łóżku, na podłodze, jak chcecie. Nie w samochodzie i nie wykonując jakieś poważne zadania. Nie, znajdźcie sobie moment, żeby usiąść albo się położyć. I zamknijcie oczy. Oddychajcie spokojnie i pozwólcie energii przepływać przez wasze ciało od stóp do głowy i od czubka głowy na sam dół, aż do nóg i stóp. I poleżcie tak przez chwilę. Oddychajcie głęboko i powoli i pozwólcie swojemu ciału się całkowicie rozluźnić. Czego wy pragniecie? Wyobraźcie sobie teraz tą sytuację, której pragniecie.
Może chcecie nowy dom, mieszkanie. Może chcecie szczęścia w miłości. Nie wyobrażajcie sobie konkretnego człowieka, ale wyobraźcie sobie szczęśliwy związek. Może chcecie wymarzoną pracę. Może chcecie nowy samochód, a może chcecie dzidziusia albo wiernego przyjaciela. Spróbujcie teraz, mając zamknięte oczy, bo tak łatwiej sobie wyobrazić wszystko, wyobrazić sobie właśnie tą rzecz, osobę, sytuację, której bardzo, bardzo pragniecie. Oddychajcie głęboko i wyobrażajcie sobie, że jesteście już w tym momencie waszego życia, kiedy to coś lub ten ktoś przychodzi do was. Wyobraźcie sobie to. Oddychajcie głęboko i spokojnie i obejrzyjcie ten obrazek, tą sytuację. Poczujcie to. Jeżeli to osoba, której pragniecie, wyobraźcie sobie, że rozmawiacie, przytulacie się, być może robicie razem coś ważnego, patrzycie sobie w oczy. Wyobraźcie sobie, jak czujecie się, gdy ta osoba jest przy was, gdy was dotyka, gdy z wami rozmawia, gdy siedzi obok. Jakie to jest uczucie? A może chcecie nowy dom, nowy samochód, nową pracę, może jakąś inną rzecz? Wyobraźcie to sobie teraz. Jakie to jest uczucie? Poczujcie tą radość związaną z tym, że w końcu macie to, na co czekaliście, czego tak bardzo pragnęliście. Poczujcie tą radość. Poczujcie to ukojenie. Poczujcie tą ekscytację związaną z czymś nowym, wymarzonym, co przyszło już do waszego życia.
Jeżeli wasza głowa podpowiada wam, że to nie jest rzeczywistość, nie słuchajcie tego. Nie skupiajcie się na negatywnych myślach. Skupcie się tylko i wyłącznie na tym, że teraz macie to coś lub tego kogoś w swoim życiu. Poczujcie to. Radość, ekscytacja, ukojenie, spokój, szczęście, miłość, obfitość, pasja. Dajcie sobie tyle czasu, ile chcecie, aby pobyć w tej sytuacji. Wypełnijcie całe swoje ciało tą sytuacją. Oddychajcie tym szczęściem. Zobaczcie te sceny. Napełnijcie się tą radością i wracajcie do tej wizualizacji za każdym razem, gdy będziecie chcieli wzmocnić tą manifestację, ale też za każdym razem, kiedy wątpicie. Możecie robić tą manifestację kilka razy dziennie. Możecie robić ją każdego ranka lub każdego wieczora. Tak jak potrzebujecie. Gdy już otworzycie oczy i wrócicie do rzeczywistości, przypomnijcie sobie tą wizualizację i przypomnijcie sobie te emocje i to szczęście. Poczujcie to jeszcze raz. I przypominajcie sobie o tym za każdym razem, gdy ogarnie was negatywna energia, negatywne myśli, lęk, zwątpienie, frustracja. Przypominajcie sobie, jakie to jest uczucie mieć to coś, co jest spełnieniem waszych marzeń. Wracajcie do tego poczucia każdego dnia, zwłaszcza w chwili zwątpienia. Dajcie znać w komentarzach, jak wam idzie. Życzę wam, żeby każde wasze marzenie się spełniło.